Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Alloc i kolejny odcinek Farminga przed nami i jest ze mną Duszek.
Haj!
Ten nieumalowany. Tak. I jest jeszcze ze mną Kaczor.
Dzień dobry, cześć i czołem.
No.
I to powinno brzmieć tak. Witam wszystkich! Z tej strony Alloc.
<laughs> Dość.
<laughs>
Czas na zmiany. Dobre zmiany.
Dość tego.
Teraz będzie hej, cześć, siemano.
Dobra zmiana. <laughs>
No, hashtag dobra zmiana.
<laughs> Kamil?
Duszek.
Jo.
Nic, puszczam pracownika, idę po ciężarówkę. Bo ja już mam tam prawie pełno.
Okej. Ej, a ciekawe czy ten, czy ja mogę sypać do ciebie?
Możesz.
Na kombajn?
Mi się wydaje, że może, bo ostatnio jak przyjeżdżałem kombajnem koło kombajnu, no to rozwijał rurę w pracowni.
<laughs> Co ty gadasz?
No, zobaczcie, może spróbujcie.
O ja...
Mi się wydaje, że można.
A to zobaczymy.
Poczekaj, czy...
Ale mnie oczy bolą.
Od tego dymu, żeś się naćpiał.
Przez tego Alloka.
Naćpiał się.
Naćpaj się, ty żulu!
Idź, naćpaj się, żulu, idź!
Ty masz problem z alkoholem, ty jesteś alkoholikiem.
Tylko ten, zrób tak, żeby ci... Aha, ja mam już koniec.
Ja, to wujek problem ma z alkoholem.
Dobra, poczekaj.
Najpierw musisz tam wjechać jakoś, Duszek.
No czekaj, rura sięgnie.
No tak, ale headerem nie sięgniesz. Musisz bokiem jakoś tak podjechać. No Boże.
O Boże, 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 Bożenko.
To jest taki amator.
O, czekaj, czekaj.
Ty sypie!
Oj, patrz, sypie.
Mówiłem?
Ale kozak. A ciekawe, czy nam się nasypie tu, Duszek, bo to może, wiesz, znika po prostu, nie?
Nie no, nie pyskuj.
Ale bym miał bekę, jakby
Nie.
No
Ej, nie,
znikało.
czekaj.
chyba się sypie. No co ty robisz?
No poczekaj, nasypię ci z twojego i zobaczymy, czy nie zniknie.
No nie znika, leci. Już widzę, że bo przekroczyło pojemność. Dawaj syp, bo zaraz pracownik ucieknie. Jak nie zdążysz, to jesteś kaczor, nie? No i jesteś kaczor!
A, nieprawda.
Ej, proszę mnie tutaj nie
Oj.
Co za typ!
obrażać.
No nie zdąży, no czaisz, bo on sobie zwija rurę i koniec, nie?
Proszę tutaj...
Bo się pytałeś, czy nie zniknie, tylko mogę ci...
Dobra, jedź już, koś. Znowu zrobił to samo, co 15 minut temu.
Proszę mnie nie porównać.
No nie, no nie, no nie!
Proszę się uciszyć i milczeć, jak się do mnie mówi.
Co to jest za człowiek?
Duszek, raczej u Duszka jechanie, sypanie i jeszcze rozmawianie to zbyt wiele dla jego prostego umysłu.
Tak, gdzie jeszcze oddychanie, <laughs> mruganie i te rzeczy, no człowieku.
Nie mam czasu na nic.
<laughs> Przecież on zaraz na L4 pójdzie przez to.
<laughs>
Tam Duszek, jak ty mi opowiadałeś historię co do tego L4, jak <laughs> jadłeś jakiegoś kurczaka czy coś, zadarło ci to gardło, coś tam jakiś kawałek i <laughs> poszedłeś do lekarza.
A. A.
<laughs>
Tak, tak, było to. Ale nie, ja jadłem jakąś kość.
To... No czy jakąś kość.
Co, kość jadłeś?
Znaczy kość, no łódko jakieś, nie?
<laughs>
Ja... Nie, rybę jadłem.
Ten to jest dopiero on nie... On się plącze w zeznaniach.
To jest przeskok.
No bo to było dawno.
To taka ryba jest.
Ale tak, ja jadłem wtedy rybę. Ja byłem przekonany, że mi ość utknęła w gardle. No i poszedłem do lekarza. <laughs>
Ej, to by było... Jak ja bym tak zrobił, to chyba szef by uznał, że to było najgłupsze wymuszenie L4 w historii.
<laughs> A lekarz pewnie tak na niego popatrzy. Panie, pan to się na skrobankę nadaje.
O Jezu.
<laughs> Ej, ty Duszek już masz zero, czy nie? Bo tak sypiesz i sypiesz.
A, no.
Co to za pytanie, czy Duszek to jest zero?
Nie, zero.
<laughs> Autodis.
Ale ładny w ogóle ten. Ale ładnie owiec wygląda w farmingu. Pierwszy raz teraz widzę owiec, jak dojrzewa.
A gdzie masz owiec?
To jest koło naszych pól. Koło ósemki i koło tego twojego czegoś, utworu, co... Widziałeś, co on odwalił, Duszek?
No właśnie nie.
Mi się ręce załamują, jak na to patrzę.
Ale co?
Chyba jesteś u mnie najęty, no to się przeteleportuj do John Deere'a albo do Combina.
Dobra, to poczekaj, poczekaj. Ja tylko dojadę do końca pola i już do ciebie idę.
Włącz mikrofon, bo tego żadne przekleństwo nie ujmie.
<laughs> Ale o co wam chodzi?
No poczekaj.
Zresztą zaraz tam Duszek kombajnami pojedziemy, no.
No ale zobacz ile jeszcze.
No, ja dobra.
Ty, on zrobił taki uskok terenu, że na prostej, ale słuchaj tego, jak on ma pole, do którego dookoła nie ma żadnych pól, a on jest w stanie, był w stanie zrobić tak, że on ma cień na tym polu.
Dobra, nie mów mi.
To sobie wyobraź, co to jest za uskok.
No uspokój się, kacza.
Jak ja to zobaczyłem, ja cię. A on się jeszcze mi chwali, ty wiesz, jak mi się udało, fajnie to wyrównałem.
<laughs>
A co za Janusz?
No co no? Bo tam, Duszek, ty tam miałeś kurnik i ten kurnik spowodował, że tam takie było kawałek pola, którego się nie dało obrabiać przez to. No i ja stwierdziłem, że sobie poprawię ten teren.
Dobra, dobra, już.
No i zacząłem poprawiać i się okazało, że go zepsułem do takiego stopnia, że się już go w ogóle nie dało uprawiać. <laughs> No i jakby to powiedzieć, musiałem wyrównać wszystko. No i wyrównałem.
Tak, a wyrównywanie zaczął od wyrównania swojego stanu konta.
<laughs> Ale w ogóle ile wczoraj ten kaczor, ile, pomyśl sobie, ile ja kasy wczoraj wtopiłem, nie?
O, ja biorę wszystko.
No.
200 tysięcy duszek prawie wczoraj wtopiłem.
Wiesz.
Na co?
No na popsucie sobie pola.
Jezus.
A później 3 miliony na naprawienie. Taka sytuacja. Ty już duszek zbierasz wszystko.
No staram się.
Bueno panie. Oho, kaczor gdzieś tu krąży już. No.
Czekaj, ja patrzę. Ja już mam 34 motogodziny na kombajnie, przecież to jest chore. Jęczmień też dużo lepiej wygląda niż w poprzednich farmach. Może dużo przesadziłem, ale lepiej wygląda.
<laughs> Może zwróciłem, ale lepiej.
A na jakim polu, powtórz mi, na którym jest owies?
Żeby to zobaczyć ty. Owies? To jest pole numer 1.
No zaraz tam zerknę.
Tak jak ocena, którą powinieneś dostać za zrobienie tego terenu.
Dobra tam.
Lepiej z kolei.
Tak jak moja ocena, którą daję temu w skali od 1 do 10.
Bo ci zaraz przypomnę tą puszkę, co żeś tam przed chwilą ogarniał.
A, patrz, patrz. No, po fachowemu zrobiłem.
<laughs> To flachowemu chyba.
<laughs> Muszę się pochwalić.
Dobra, jedynka mówisz.
Na puszce bym za coś takiego zgarnął 5 dych.
A, tutaj to jedynka.
No.
Jedno z najdroższych pól w grze. <laughs> A najmniej...
To ty A, bo to jest jako...
Nie no, no jako gospodarka. Gdzie tu się by teleportować, żeby to jakoś fajnie ogarnąć? Chyba do twojego jelonka.
Ale do mojego kombajnu.
Nie, do jelonka.
Albo ciągnika, no.
Ale co?
Dobra, biegniemy zobaczyć.
Ale co?
A ty już widziałeś owiec jak dojrzewa? Ja pierwszy raz teraz widzę.
Znaczy wiesz co, ja ogólnie miałem, ale mam uskok. <laughs>
Ja zaraz tam pójdę.
Ale faktycznie ładny. Ej, patrz, ja miałem na poprzednim save'ie.
No ładnie wygląda. I fajnie, patrz, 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 jak ja chodzę.
No wiem.
Fajnie też się gnie, to też mi się bardzo podoba.
Na poprzednim save'ie miałem owies, ale nie zwróciłem uwagi, że on jest taki, no ładny.
I duży jest. Tak w sumie jak naprawdę wielki owies
No, wysoki.
Ja też chcę zobaczyć.
nieskracany. No to było przyjść, a nie
Zaraz zobaczysz tam, nie stynkaj. Dobra, jadę, duszek, ciężarówką do ciebie. Otwieraj się.
cienkim rowkiem. Mniej niż zero.
Ej, kurde, kaczor, teraz w rzepaku mam tylko dwie naczepy z tego pola.
Boże, tak teraz słabo sypie. Ty coś zrobiłeś z tym save'em.
I nie, właśnie nie wiem, czy kurczę czegoś nie zmienili w tym update'cie?
Nie wiem.
Ale nie, no bo wczoraj już było po update'cie, jak na rzepaku tak dużo zarobiłem chyba, nie? Czy nie?
No tak, ale wczoraj było jeszcze na starym save'ie.
Ale po update'cie, a nie save'ie. Save, ja nic nie zmieniałem w save'ie.
No dobra. No to się samo zmieniło.
Jak?
A nic, sam zepsułeś. Na coś tam twoje.
Ty baranie, ty!
Baranie ty.
No i już omijaka robi, patrz tam.
No i wytłumacz mi.
O Jezu, bo się zapatrzyłem.
Szkoda, że wczoraj nie zacząłem
Dobra, jedź tam do pracownika.
No nie! No.
kosić, nie? Jak ja żałuję, że nie zacząłem kosić w nocy. Idę o stówę, że jednak by się okazało, że fajnie sypało.
Dobra, Kaczor, ty pomyśl lepiej nad niwelowaniem tego swojego długu publicznego.
Nie zniweluję tego przy takich, kurde, zbiorach.
<laughs> Amator.
Przecież ja będę musiał z 5 sezonów zrobić, żeby to spłacić.
A bo trzeba było się rozwijać jak ja, a nie.
Musisz otworzyć dom publiczny.
Zobacz sobie, kurczę, Kaczor, jakie ja już mam ogromne gospodarstwo.
Dom publiczny.
A za chwilę będę je powiększał o kolejne 3 pola.
A ja też planuję, jak spłacę dług publiczny, powiększyć gospodarstwo o jedno pole.
O jedynkę.
<laughs>
Nie, no nie stać mnie na taki wydatek.
<laughs>
A gdzie jest jedynka?
O siódemkę.
Siódemka, siódemka. Które to jest? A, już wiem, nad ósemką. A to tam jest spory kawałek pola, to byś mógł to połączyć.
Mhm. No właśnie o tym myślałem.
Co robiłeś?
Dobra, ha, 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 śmieszne.
<laughs>
Udawałem, że myślę, tak?
Mówił ci Kaczor, mówił ci Alloc, co ten, co wczoraj nikt się śmiał?
Nie, nie mówiłem. Mamy lepsze tematy niż ty.
Co wczoraj ci?
Dobra, właśnie.
My wczoraj rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy o poważnych sprawach.
Dobra tam.
Na przykład?
O kobietach, o alkoholu, o pieniądzach.
Dlaczego kupa jest brązowa?
Tak, to jest bardzo interesujący temat.
Tak.
Dobra, Duszek.
Bo pracownik mi tu jedzie.
Wiem, widzę. Dobra, jedziemy na tamto pole, tylko wysyp się od razu na ciężarówkę pod strychem.
O przykład.
No tu ten omijak został.
Tak. Rozmawialiśmy również o niepodległości Zimbabwe. O...
Tak, o uciśnionych murzynach w Nigerii.
Tak.
Co? Nie niepodległości Zimbabwe?
No. Ej, się śmiejesz, ale kiedyś jak z kumplem pisałem o konsumowaniu substancji wysokoprocentowych, a się tak składało, że nie było okazji. I mu piszę, ty stary, co tak w środku tygodnia pójdziemy tak bez żadnej okazji, nikt nie ma urodzin ani nic. A on do mnie za chwilę mi wysyła, że dzisiejszego dnia tam któraś tam rocznica niepodległości jakiegoś Murzynowa totalnego, nie?
<laughs> Murzynowa.
Mówię, dobra, <laughs> fajnie, mówię, spoko, mamy już co ten. No i tak wyszliśmy sobie.
A gdzie ja mam się wysypać, co?
No, koło, tu gdzie ja jadę, koło silosu jakby.
Ale oczywiście widzowie, nikogo nie namawiamy do picia alkoholu, bo to jest family friendly
Koło strychu jest, koło ciężarówka stoi jakby.
O, pociąg jedzie po prawej.
content.
O, to nie zdążę chyba. Nie, nie będę ryzykował.
No i go!
Ja nie jestem szybki, wściekły.
Ja mogłem go złapać w ogóle, ten pociąg już.
No i gdzie ta ciężarówka?
No tu.
Aha, bo trzeba przejechać przez tory.
No i tak musimy przejechać przez tory, bo jedziemy na tamto pole.
Jest. A przez krzoki?
O, uważaj, bo tu opu należy.
O Jezus.
Tylko z dobrej strony Duszek przejedź.
O ty panie, za przyczepem jej się sypało. Ej, w ogóle w poprzednim farmingu nie było tak, że trzeba było samemu wcisnąć wysypuj?
Nie.
Był młody.
To był mod?
No.
Nie, nie wysypywało się samemu.
No poważnie.
Absolutnie, co wy gadacie?
Poważnie.
Nie no, mi się wydaje, że się same wysypywało.
Nie. Automatycznie się chyba właśnie nie wysypywało. Jak pracownik.
Napiszcie ludzie w komentarzach, jeśli ktoś to ogląda.
Tak, pracownik chyba wysypywał.
O, ile w ogóle to wstawi na YouTube'a.
Dobra, tam... Milczyk.
Utkaj łeb.
Utkaj łeb, no, <laughs> brakowało mi tego.
Cześć, jak mi to zawsze kumpel gadał? Utkaj ten kaczy łeb.
No. Ej, Kacza, co by się stało, jakbym ci przeleciał po tej kukurydzy tak kombajnem?
Nie wiem.
Ja myślę, że już by z nami nie chciał grać.
<laughs> On i tak już jest biedny.
Zaczęło się od Duszka, który przefrunął mi przez pole, jak mu ledwo co mu dałem. Duszek przychodzi, ej kaczor, pożyczysz mi to do niszczenia terenu? No spoko, nie ma sprawy, nie? No to daj mi tam z tego, jak to się tam, podwykonawcę, ja sobie to zabiorę, zaraz ci to odwiozę.
<laughs> Ciesz się, że jeszcze tym walcem nie przeleciał.
Patrzę, patrzę, a Duszek sru przez środek pola leci już z tym.
Co jest? Po co ja tu zahaczyłem, jak tu nic nie ma?
No ale przecież nic tam chyba nie rosło.
Jak nic nie rosło, jak rosło?
A i co, i potem były ślady?
<laughs>
Tak.
Aha.
Przecież ci to mówiłem, nawet ci pisałem o tym na Facebooku.
Duszek, teraz jest bardzo ważne <laughs> z tym polem, że trzeba bardzo ostrożnie kosić.
Nie. O Jezu, czy to jest ten uskok? Nie.
Tak, nie wiedziesz z prawej strony chyba.
A to jest ten uskok?
Tak, nie, to jest najmniejszy uskok na całym polu.
A to na tym polu jest ten uskok?
Tak, <laughs> zaraz zobaczysz.
No.
O Jezu. Jak ja mam tu windy wjechać? O Jezu.
I on mi się jeszcze dzisiaj chwali, że to naprawił.
<laughs> O ja. Musimy ten, Duszek, objechać jeden raz obwód cały i dopiero wtedy będziemy mogli normalnie kosić, bo inaczej się nie da. Dobra, bo tu już się zaczyna powoli.
Ale to nie jest moje pole.
No, to jest też twoje pole.
A, pracownika chciałeś.
Ale nie, dwójka nie była moja.
No nie, to były moje pola, ale połączyłem je z twoimi też.
Aha.
Kacze, ja po tym sezonie żniwnym, wiesz, które pole kupuję?
Dobra, już się tak nie chwal.
Dobra, tam milcz. Kupię sobie 21 i 22, a po kolejnym sezonie dokupię sobie jeszcze to 31. Możesz sobie zerknąć na mapę i zazdrościć.
Ciekawe czy...
Ty no weź się wal!
<laughs>
Ty jaki kotlet, nie?
A gdzie? O Jezus Maria. To jest tu po lewej?
Nie wiedziałem, że tak się da, no to po lewej.
No to, ale jest jeszcze jeden uskok, jeszcze fajniejszy.
<laughs> Duszek, ty myślisz, że gdzieś pojedziesz?
Zostaw.
Nigdzie nie pojedziesz!
<laughs>
Dobra, kaczor, bo ci zaraz plewami przysypię.
A czekaj, a gdzie jest ten owies czy coś tam, co tam niby ładnie rośnie? To to?
Na jedynce jest, owiec.
To to jest to, tak?
No to to.
O, tak jest.
Dobra, Duszek, ty wsiadaj do tego kombaju.
Zostaw.
Siadaj tam i jedź. Coś ci się zjechało, Duszek. Pijany jesteś.
O.
Duszek, patrz, tutaj mamy wycieczkę krajoznawczą.
I tu jest ten uskok?
Po lewej stronie tu możesz obserwować biednego rolnika.
Nie, po lewej stronie mamy wysoki kanion, chciałeś powiedzieć.
<laughs> A na kanionie stoi biedny rolnik.
Tak, najbiedniejszy w tej wsi.
Znaczy Duszek był najbiedniejszy, ale uciekł. Duszek przeliczył bankruta.
Dobra, ja przepraszam, ja nie miałem żadnego kredytu. Duszek, to chciałeś powiedzieć?
Ale można powiedzieć, że Duszek do samego końca nie miał kredytu, nie?
No. Ale jak ty to zrobiłeś? To pole zmniejszyłeś, czy jak?
No obniżyłem. Znaczy wyrównałem do jednego poziomu, a że poziom był taki, a nie inny, no to...
Ale jak idzie to zrobić?
No dodali tą nową opcję teraz, no, w update'cie.
Aha. O jest.
A zobaczysz sobie jeszcze na końcu pola.
No tutaj
Ale to o tym mówiliście, że to niby tak przysłania?
Znaczy nie, znaczy to chyba też robi cień, ale nie taki duży jak tutaj.
No.
Zaraz zobaczysz, jak dojdziesz do końca, skręcisz w prawo i tak przejedziesz mniej więcej do połowy pola. <laughs> To
Nie, to też robi cień, to co koło czego jedziesz, Duszek. Właśnie ja to dzisiaj zaobserwowałem, tak.
też robi?
Bo tak patrzę, mówię, czemu tu jest cień? A, dobra. I widzę ten, tylko musi być z drugiej strony słońce. Na razie jest akurat tak, że świeci.
Właściwie no nie widzę słońca.
Jak nie widzisz? No ty na jakichś słabych ustawieniach graficznych grasz.
Nie, no czekaj, no gdzie jest słońce? A nie, jest. No bo w kombajnie byłem i nie widziałem.
Ty co za mną lecisz? Spieprzaj za mną. Halo, dobrze.
Uciekaj, Duszek, bo on ci powietrze z opony spuści. Duszek, ja teraz jestem przy największym uskoku.
No i mnie zatrzymał. Cholera jedna.
<laughs> No u mnie kosi pracownik na razie.
Ej, to kaczor, skocz nam po naczepę, po ciężarówkę.
Już.
Tylko wysyp się tam najpierw. Do tego silosu, co stoi ciężarówka. Tam do pociągu.
I to jest to na dole?
Ale tu jest 10 ton niecałe.
No tak, ale wysyp to. Bo po co z tym jeździć? Tak, Duszek, tu jest ten najwyższy uskok, tu gdzie mniej więcej ja jestem.
No jakiś to ma tam sens.
Boże. Czekaj, zaraz tam zejdę.
Tylko później nie wejdziesz.
Ja nie wejdę, potrzymaj mi piwo.
Ja mam ten mniejszy kombajn i jak ja bym go tam postawił, aby akurat lało tak od strony tej górki, to by na niego deszcz nie padał.
To by też nie padał. Tak było, nie kłamię.
Dobra, ja już jadę do was. Tylko żebym się teraz...
To tutaj gdzieś?
No.
Co?
To tutaj gdzieś, gdzie jestem?
No, mniej więcej tu jest najwyższy uskok.
O Jezu.
<laughs>
Wyobraź sobie coś takiego w realu, nie? Idziesz, patrzysz i tu jebut, taka wielka góra, kurde, nagle pionowa.
A i Duszek, uważaj, jak będziesz jechał do końca. A nie, tutaj się nie da spaść. Akurat w tym miejscu, gdzie ja jestem teraz. Tu jest jeszcze w miarę nisko.
Nie no, fajnie.
Kaczor, szybciej.
O, ciuchcia jedzie. No już jadę do was.
To zablokuj może ciuchcia.
Nie, nie zablokuję, już nie zdążę.
Aha, no dobra.
O fuck, zapomniałem, że... Jezu! Żarówkę wywróciłem. Nie!
No i...
Nie!
No nie!
Ty nie wierzę, rzepak!
Przejechał nam plony! No co za kotlet.
To nie było planowane.
Człowieku, czy my ci tak rzeczy robimy?
<laughs> No, chyba im tak zrobiliście.
Dawaj, Kaczor, do mnie, bo mam pełno.
A jeden nawet dwa razy.
Come back!
Tylko, Kaczor, bo jest taki problem, że ja nie będę miał się za chwilę...
Chodź, chodź, on poczeka.
Nie będziesz miał gdzie tu podjechać. Czekaj, ja se...
Jak nie będę miał?
On...
No, <laughs> to jest uskok.
No i?
Dawaj tu podjedź.
No czekaj, no ja już podjechałem.
Dobra, dawaj tu.
Idealnie.
I możesz czekać za duszkiem, bo duszek też się będzie wysypywał zaraz.
Albo ja do ciebie się wysypię.
No nie, Boże, ty już skończ tą zabawę, znowu zepsujesz.
No tak, nie pyskuj mi ty teraz, ty chamie zbolały, ty wacku.
Nie ma czasu, trzeba kosić i zarabiać pieniądze.
Co?
Dokładnie. Chociaż nie ukrywam, to by było trochę śmieszne, jak duszek by się do ciebie sypał, a ty do mnie.
No było śmieszne, to zepsuł wszystko, bo pracownik mu uciekł.
Dobra, ale tutaj nie ma żadnego pracownika teraz, zamilcz.
Nie, jak to nie ja jestem.
Ty jesteś zer.
O.
No i on umrze za chwilę.
No i syp się.
Zara, moment, czekaj tam.
Człowieku, no ja już się wysypałem, on dopiero podjeżdża, nie?
Poniżać tak youtubera jeszcze u niego na nagraniu?
Stój, chamie. O, możesz cofnąć.
No i co?
No i się sypiemy.
No i się nie sypie u mnie. Aha, bo jest cały czas
No.
Jak się nie sypie?
ten sam, no bo jest cały czas ten sam stan.
Ach, ty gamoniu, za cholerę nic nie wart. Boż.
Mam cały czas 452 rzepaków w środku, nie? Bo... <laughs> Ojej. Czego, kaczor, mi tu po motowidłach chodzisz?
Jak się czujesz, że... Jak się czujesz, że przylatuje to wszystko przez ciebie?
Ale ładnie to wygląda w ogóle.
No pięknie.
Dziękuję.
No i żeś Duszek zrobił jakąś wyrwę w terenie teraz.
Dobra, nie pyskuj.
Co za amator, nie?
To za łeb.
A to na mnie gadają kaczor amator.
No tak, ale no... Co zrobisz? <clears throat> Ej, dobra, bo my tu gadu gadu, a ruskich przybywa. Kończymy ten odcinek. Zapraszamy do kolejnych i trzymajcie się, cześć!
Dokładnie. Na razie, pa.
Cześć.